Cześć, witajcie w Nanoserwisie. Dzisiaj mamy kolejną pracę do wykonania. Kolejna fucha się trafiła, kolejna robota. Trafił się. Trafił się laptop. Skupiłem laptopa za śmieszną cenę. Śmieszną, no taką, którą byłem w stanie zaryzykować. Kupiłem laptopa uszkodzonego, gamingowca, a jakiego to zaraz Wam powiem i co chcę z nim zrobić. Ale to za chwilę. Kupiłem Asusa TUF 506D. Asus TUF 506D Gaming. Brudna obudowa. Przy gnieździe tutaj ładowanie trochę pouszkadzane. Jakiś sticker poserwisowy z tyłu. Jednej śrubki nie ma. Druga nieoryginalna. Klapa tutaj przy zawiasach pęknięta. Ale nie o to chodzi, bo matryca prawdopodobnie jest cała. Klawiatura nie jest wytarta. I będę chciał go po prostu naprawić. To jest dokładny model, już Wam mówię, FX505DT. Tu jest prawdopodobnie Ryzen 5 i grafika chyba 1650, z tego co kojarzę. Zobaczymy, w jakim to jest stanie, czy to nie jest przypadkiem tutaj tak, że jest płyta upieczona albo jakaś poserwisowa i po jakichś tam treningach serwisantów poprzednich. I że może wtopiłem. No raczej nie wtopiłem, bo podobno jest kompletny i mam do kompletu zasilacz. Co prawda zamiennik, ale jest. Dobra, sprzęt trafi na biurko i pokażę Wam, jaki jest efekt, bo zrobię to. Normalnie tego bym nie zrobił, ale podłączę zasilacz, żebyście widzieli, jaki jest efekt po podłączeniu zasilacza. Zasilacz światowej firmy Movano. Movano. I mamy tutaj 150 W, czyli 20 V i 7,5 A. Podłączę go dla Was. I zobaczycie, co tu się zacznie dziać. Ach, patrzcie. Podłączam zasilanie. I taka dyskoteka jest. Zobaczcie. Może się uda go naprawić. Dobra, to do roboty walczymy. Znajdźmy usterkę, a w najlepszym przypadku naprawmy go, bo chcę mieć następnego gamingowca. Mam już jednego, tego z któregoś odcinka, walczyłem z tym Asusem, ale niestety tam dedykowana grafika jest niewidziana. Jeszcze do tego tematu nie wróciłem, prawdopodobnie wrócę, bo tam jest RTX 2070 8 gigowa, a tu jest 4 gigówka, ale tutaj może jest jakaś za przeproszeniem pierdółka i szybko sobie naprawimy tego laptopa. Dobra, to do roboty. I słuchajcie, tak na szybciutko, bo dzisiaj piątek, piątunio. A, ściągniemy stickers.
I chcę jeszcze skorzystać z tego weekendu. Ale weekend będzie piękniejszy, jak się okaże, że ten laptop po prostu zadziała. Bo tutaj jest do wymiana jeszcze klapa, ewentualnie klapa jest pęknięta na zawiasach. Ale zobaczymy, czy on po prostu zadziała. Klapę będę wymieniał. Jeżeli się go uda naprawić, no to po prostu pójdzie na sprzedaż ten laptop. Może jak będziecie chcieli go kupić, to wam go sprzedam, ktoś będzie chętny. Ale na razie to jest kupa złomu i nie mówmy o tym, o sprzedaży. Matryca jest strasznie upaćkana. Dolna obudowa nie wygląda źle. Widziałem w gorszym stanie. Otworzymy sobie tą dolną budowę. One mają dosyć mocne te obudowy. Żeby tą obudowę załatwić, to trzeba się naprawdę postarać. O, proszę bardzo, jak ładnie zeszło. Spód czyściutki, niezalany, niepołamany. Proszę bardzo. Bateria odpięta. He, he, he. Ok. Na szybko pomiary, słuchajcie. Czy będzie dobry dzień? Czy będzie zarobek? Nie wiem. Pełno kurzu w wentylatorze. Pomiar niskiej rezystancji. Od razu ósma noga układu SPI albo główna linia zasilania. Pole masowe. Pyk. No co jest? Nie ma zwarcia na głównej linii zasilania. Na fazie procesora mamy 1, 2, czyli bardzo źle. Tutaj mamy poza zakresem, tutaj mamy poza zakresem, tutaj mamy 170 ohmów, pomiar wysokiej rezystancji. No dajesz, Marek, wysokiej rezystancji miało być. Tu mamy dwie fazy. 1,6 kg tutaj. Mamy 6 kg. Ósma noga układu SPI, mamy tu jakiś układ SPI. Mamy 600 ohmów, czyli nisko.
O, słuchajcie. Nie mamy zwarcia na głównej linii zasilania, ale mamy nisko na procesorze, więc prawdopodobnie mamy tutaj trafiony procesor. Bateria CMOS 3 V. No spoko. A dlaczego procesor padł? Bo jest wentylator brudny? Nie mam pojęcia. Dobra, słuchajcie, ściągnę jeszcze sobie radiator, zrobimy dokładniejsze pomiary i zobaczymy, czy po prostu będę zamawiał procesor. No i słuchajcie, czas ściągnąć radiator. Radiator, ciekawe, czy był ściągany kiedykolwiek, ale chyba był, bo była plomba ruszona. Mamy tu termiki aż nadto. Wentylator od procka jest zapierdzielony jak świnia. I co? Dziwne, że nie ma zwarcia na głównej linii zasilania, a procesor jest niby trafiony. Mamy tu mnóstwo brudu. Wezmę szmatkę i wyczyszczę po prostu te rdzenie. I sprawdzę jeszcze raz główną linię zasilania, bo coś mi tutaj nie pasi. Ryzenik niestety prawdopodobnie odszedł do krainy wiecznych łowów. Mam tutaj jeszcze dysk 512, także nie jest źle. Mam tu ósemkę. Wentylator. Tu trochę skurzu to wszystko, o. I jeszcze raz, słuchajcie, robimy pomiary, bo interesuje mnie to, interesuje mnie ta główna linia zasilania, dlaczego tu nie ma zwarcia, jak to się stało, że procesor padł. Pewnie termicznie, ale aż mi się, kurczę, dziwne uszkodzenie, dziwne. 0, tutaj mamy masę, tutaj główna linia zasilania 6 kg i zaniżona wartość na naszym BIOSie mamy 658 ohmów. Grafika 0,84, dwie fazy i VRAMy, zasilanie VRAMów 93 ohmy to jest norma, czyli zaniżona rezystancja na SPI. I na naszym procku tutaj mamy no 1,10, no to jest za mało. Tu 1,10 to są dwie fazy dla procka i 1,28 sok prawdopodobnie. Dziwne, dziwne. Dobra, sprawdźmy, jaki to jest procesor. Ja wyciągnę płytę, jeszcze zobaczę sobie, jak to wygląda od strony KBC. I popatrzcie, z drugiej strony żadnych śladów zalania. Taki kurz typowy dla laptopa. Tu od spodu był jeszcze flex, trzeba było go odpiąć. Sprawdzę sobie może jeszcze te klucze tutaj.
Pod tym nie ma żadnych kluczy, jest tylko sterownik. Więc mamy tutaj dwa podwójne klucze i trzy podwójne klucze. Czy one nie są zwarte? Jeżeli nie będzie tutaj problemu na tych fazach od strony zasilania, to pozostaje nam problem z procesorem. No i zobaczcie, tak wygląda ten Ryzen. Mamy tu oryginalny klej. Zwarcia na głównej linii zasilania nie ma. To jest YM3500 C4T4 MFG i sprawdziłem sobie na stronie, na AliExpressie można dostać taki procesor. To jest Ryzen 5 3500U. Czekajcie, chyba od 165 zł. Tak, 165 zł. Niby oryginał, więc chyba warto zainwestować jeszcze w tego lapka. Ja jeszcze sprawdzę tylko te fazy tutaj. Dla pewności, zobaczcie, mamy SOC na takim tranzystorze podwójnym. Tu mamy E6932, E6932. Sprawdzimy sobie, czy nie ma zwarć między bramkami a źródłem. Włączę sobie multimetr i sprawdźmy pomiar niskiej rezystancji. I jedziemy tego pierw. Bramka. Tu, poza zakresem. Tutaj nie ma zwarcia. Aj, porysowałem. Nie ma zwarcia. Następna faza. Nie ma zwarcia. I tutaj od tego kondensatora tu jest. To jest bramka. Nie ma zwarcia. I teraz między górnym kluczem a fazą nie ma zwarcia. I tutaj nie ma zwarcia. Tutaj jest masa. Tutaj jest masa. I ta trzecia faza SOC. Nie ma zwarcia. I tutaj nie ma zwarcia. A między górnym kluczem a fazą Nie ma zwarcia. Super. Czyli co? Padł termicznie. Jeszcze sobie sprawdzę może przy KBC te małe pojemności. Czy nie ma tutaj jakiegoś problemu? Nie ma problemu. KBC to jest 8987E ITE. Tu te pojemności można sprawdzić. Nie ma zwarcia. Więc co? W teorii do wymiany procek. Ryzen 5 seria 3000, tak? YM 3500. Nie wygląda źle, no ale niestety ta rezystancja mówi sama za siebie. Zobaczcie, mamy po prostu 1,8 ohma czy 1,2 ohma na rdzeniu. Tutaj obok tak samo. No i sok, tak? Prawdopodobnie 1,8 i patrzcie. 1,4. To nie może działać. To jest po prostu wada procesora. Dobrze, poszukam w swoich szpargałach. Może mam taką używkę. Jeżeli nie mam, to będę zamawiał po prostu sobie z Chin takiego procka i będę walczył dalej z tym komputerem, bo mamy tutaj dedykowaną grafikę i szkoda by było go tutaj zezłomować, tego lapka. Tym bardziej, że dużych pieniędzy za niego nie dałem. Słuchajcie, znalazłem jakiegoś dawcę. Mamy tutaj Ryzen 5. Zaraz zobaczymy, co to jest dokładnie za procesor. To jest Ryzen 3 3200U. I zobaczymy, czy ten Ryzen ruszy, ta trójka, czy ta trójka ruszy na miejscu tego Ryzena 5, tego 3500. Jestem sam ciekawy. No i tak, tu jest ten dawca, ale słuchajcie, to jest płyta od laptopa Lenovo. Nie znam przeszłości tej płyty. Tutaj jest wylutowany jeden klucz. Nie wiem, czy to ja go wylutowałem. Rezystancje tu wyglądają, ciężko coś powiedzieć. Nie ma tragedii. Pole masowe, zobaczcie, i fazy procesora, dwie fazy, bo tu są dwie fazy. Mamy 19,5 ohma, tutaj mamy 19,5 i SOC ma ile?
15.4. Tutaj nie było nigdzie problemu z zasilaniem. No jest taka ewentualność, że zastosuję tego procka. Ale potem poszukałem sobie na AliExpressie, to znalazłem taki procesor, tylko nie YM 3500, a 3300 za jakieś 70 zł. Refurbished oczywiście odnawiane, używane, ale chyba bardziej się opłaca kupić za 70 zł na AliExpressie coś bardziej zbliżonego do tego procesora, żeby nie ryzykować tutaj lutowania procesora, który jest po prostu niepewny, jeśli chodzi o jego sprawność. Więc wolę chyba w Chinach zamówić używany, zakulowany procesor wersję 3300 albo 3200. No i widzicie, takie kwiatki wyszły z tą płytą. Uszkodzony procesor, ale nie uszkodzony z powodu uszkodzenia jakiegoś klucza na linii zasilania tego procesora, tylko prawdopodobnie on się przegrzał albo się po prostu jest zdefektowany. Może ktoś zrobił zwarcie przy nim, nie mam pojęcia. Na układzie KBC nie ma żadnego problemu. Zasilanie samej grafiki dedykowanej jest ok. Reszta wygląda w porządku. Nic, tylko wymieniać procka. Procesor 74 zł na AliExpressie. Troszeczkę słabszy niż ten, ale cena jest dosyć atrakcyjna, więc myślę, że warto byłoby zainwestować jeszcze te 70 parę złotych, plus oczywiście moja robota. W tego laptopa po prostu warto chyba jeszcze zainwestować i warto byłoby go podnieść. I chyba zrobię następny odcinek. Zamawiam procka na AliExpressie i widzimy się za jakiś czas na montażu procesora na tej płycie głównej i zobaczymy, jak wyjdzie, jaka będzie sytuacja, czy skończy się to po prostu tym, że laptop zacznie działać i ta grafika okaże się oczywiście sprawna i będzie wszystko ładnie śmigało. I w zasadzie pozostanie tylko wymiana klapy tylniej tego laptopa i taki zakup po prostu będzie zwieńczony sukcesem. To tyle ode mnie, cześć, trzymajcie się, miłego piątku, do następnego, hej!